Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Dzisiaj zagramy postacią, jaką jest Irithel. Na ekranie wyświetla się build i emblematy, z którymi zagramy. No a teraz przejdźmy, albo bardziej przebiegnijmy, bo dzisiaj będziemy dużo biegać na ekran wczytywania postaci. No dobra, jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. Hanabi, Selena, Odette, Populent Kupa oraz Poweus w drużynie przeciwnej, Irithel, Guinevere, Nana, Hayabusa i Kaja w naszej drużynie. I jesteśmy na fontannie, kupujemy buty, dodajemy umiejętność numer jeden. Ja bardzo lubię na Irithel z tą umiejętnością rozpoczynać. Na wstępie, zanim dojdziemy jeszcze do walki, zanim wszystko się rozpęta pole bitwy, chciałbym podziękować osobom, które teraz wyświetlają się na ekranie za wspieranie kanału. Serducho dla Was. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do tego grona, zachęcam do kliknięcia przycisku wesprzyj, a jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał bez wydawania pieniędzy, można to zrobić zostawiając łapę w górę. Łapa w górę pomaga moim filmom się lepiej pozycjonować, przez co po prostu mają lepsze zasięgi i generalnie osiągają lepsze wyniki, więc jeżeli chcesz wspierać kanał bez wydawania pieniędzy, zostaw łapę w górę, dobijmy tutaj sto łap w górę i będzie bardzo miło. Na początku Irithel gramy defensywnie. Irithel jest... O, no teraz możemy zabić? Mo, mo, może, może możemy zabić, <laughs> może nie zabijemy raczej, ale mocno bijemy, z całą pewnością. Irithel na początku gramy dosyć defensywnie tak naprawdę, do zbudowania pierwszego itemku. Po pierwszym itemie już możemy trochę więcej robić. No i cały czas biegamy, tak na dobrą sprawę. Grając Irithel nie spuszczamy palca z lewego joysticka, z joysticka ruchu. Non-stop jesteśmy w ruchu, czy to w kółko, czy to prawo, lewo, prawo, lewo. Cały czas się, moi drodzy, Irithel poruszamy. Nie ruszamy się Irithel tylko i wyłącznie wtedy, gdy nie żyjemy. To jest jedyny wyjątek, kiedy możemy się nie ruszać. W pozostałych sytuacjach cały czas jesteśmy w ruchu, no bo bycie w ruchu jest tak naprawdę jednym z największych atutów tej postaci, że może cały czas atakować, cały czas będąc w ruchu. Jej umiejętności można używać, kiedy Irithel jest w ruchu. Pierwszą umiejętność, drugą umiejętność, ok, zatrzymuje się na sekundę, czy tam na pół sekundy, czy tam na jakiś ułamek sekundy, ale to jest prawie niezauważalne. No i ultem również mamy ruch, więc tak naprawdę Irithel, Irithel, Irithel. Cały czas jesteśmy w nieustannym ruchu. Tak przynajmniej staramy się. Również staramy się na początku uzbierać trochę golda, to jest jednak nasz priorytet, ponieważ chcemy no jak najszybciej zbudować tak na dobrą sprawę pierwsze trzy itemy. To jest must have.
Spróbujemy ją załatwić? Tarcz użyła. Dobra, nie mamy jeszcze obrażeń niestety, żeby ją załatwić. Niestety nie mamy obrażeń, żeby ją załatwić, więc trochę oberwaliśmy. Wycofajmy się, zregenerować H P, ale co ważniejsze, bo zwróćmy uwagę na pozytywne aspekty tej sytuacji, przeżyliśmy, więc nic nam nie grozi. Wycofajmy się, zregenerować H P. No i czekamy na build. Tak naprawdę build irithel jest stosunkowo tani. Windtalker, Hasklausy, Berserker Fury to są dosyć tanie, tanie itemy i dużo robią, dużo dają. Spróbujmy się wbić w tą Hanabi. Okej, uciekła gdzieś. Gdzieś sobie uciekła, spalony ult niepotrzebnie. No ale plus jest taki, że Irithel nie posiadamy many. A nasz ult też nie ma jakoś dużego cooldownu, więc jest to tak naprawdę znośne.
この銀河にもヒッチハイカーが存在するのよ。
Chociaż gdybyśmy teraz mieli ulta, ona ma jeszcze tarczę. Kurczę, no bardzo blisko. O, leci Selena, dobra, wycofajmy się. Skoro jest tutaj Selena, <laughs> nie ma sensu tutaj stać. Nasza drużyna zabija na dole, my sobie z Hanabi również radzimy. Wiemy, że mamy teraz tutaj Selenę, więc nie chcemy zostać na low. Raczej lepiej wycofać się, zregenerować H P, uspokoić sytuację. Mamy też zbudowany pierwszy item, którym jest Windtalker, jeden z głównych itemów korowych dla Irithel. Czy uda się zabić Selenę? Szczerze? Nie, bo dostaliśmy stuna niestety. Ładnie nas trafiła, no to trzeba jej przyznać, tak? Ładnie, bardzo ładnie nas tutaj trafiła niestety. Albo na szczęście, dzięki temu możemy się nauczyć, jak się poruszać, prawda? Więc są, są plusy definitywnie. Jest killek. No wpadamy tutaj z drugim killem, nie ma co. Pięknie, są dwa, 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 dwa kille, dwa trupy. Bardzo fajna akcja. Skoro już tutaj jesteśmy i rozpoczęliśmy bić tego potwora, to zignorujmy go. Zignorujmy, bo my go będziemy długo bić. Nasza pierwsza umiejętność atakuje na dystans i ciężko się nią farmi dżunglę, więc po prostu zbierzmy farmę i wycofajmy się zregenerować H P, aby po prostu nie umrzeć, tak? Skoro zdobyliśmy dwa trupy, nie ma sensu tracić tego czasu i lepiej wycofać się i zyskać większą przewagę, moi drodzy. Oczywiście ulepszamy umiejętność numer jeden, ponieważ to ona do walk przeciwko przeciwnym bohaterom daje nam więcej niż druga umiejętność, takie mam wrażenie. No ale do farmienia dżungli nie jest to zbyt dobra umiejętność. Pierwsza, więc to warto mieć na uwadze. Selena jest na dole.
Ależ pięknie uniknięta akcja od y, Hanabi. Wygląda na to, że jesteśmy w stanie ją zabić, dokładnie. Dzięki temu, że możemy się cały czas poruszać, Hanabi ma bardzo trudną sytuację do trafienia nas swoimi umiejętnościami. Czy to swoją drugą umiejętnością, czy to swoim ultem. No Hanabi ma utrudnioną sytuację. No i zobaczcie, trzy zero zero przeciwnicy się poddali, więc wygląda na to, że możemy przejść do kolejnej gry. To będzie bardzo krótki odcinek, tak się przynajmniej zapowiada, ale jeszcze jedną grę sprawdźmy, więc idziemy. Let's go, baby, let's go! No dobrze, jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Estes, Eudora, Leila, Helcurt i Mia w drużynie przeciwnej. Irithel, Change, Cici, Franco i Hanabi w naszej drużynie. Co ciekawe, my mamy dwóch A D carry, Irithel i Hanabi, oraz przeciwnicy mają Leilę i Mię. <laughs> Zabawny meczek. Lecimy do gry. No dobra, budujemy buty, dodajemy umiejętność numer jeden. No i lecimy na dolną aleję z Hanabi. Fajnie by było, nie będę ukrywał, gdyby Leila oraz Mia również poszły na dół, to moglibyśmy zagrać dwóch na dwóch, w sumie trzech na dwóch. Na dolnej alei będziemy mieli giga przewagę nad przeciwnikami. O, pięknie już obita od samego początku. Giga przewagę będziemy mieli nad przeciwnikami. Miejmy nadzieję, że nie dadzą oni rady tutaj zbyt dużo zrobić. Jest trzy versus dwa, więc starajmy się tutaj, słuchajcie, zbierać golda z plate'a, ale nie tankować. Definitywnie nie, nie, nie tankować. Mm. Bang, jest first blood. Pięknie. E, no, ale minus niestety jest taki, że przeciwnicy mają szczurka Helkurka. Aha, chciałem tak, wiecie, miło i fajnie zrymować. Oczywiście przeciwnicy mają Helcarta, więc jest to potężny asasyn, który szczerze... Ależ ten Franco gra dobrze, piękne hooki od Franco. My jesteśmy dwa zero i mamy całkiem dużo farmy, to jest bardzo mm, przyjemne. No i Helcurt wcale nie jest taką potężną kontrą przeciwko nam, no bo jednak zwróćmy uwagę na to, że my cały czas możemy się poruszać, nawet atakując, więc naprawdę mamy całkiem duży potencjał. Postarajmy się zbierać goldplate'a, ależ pięknie! Co ten Franco robi? Niesamowicie dobrze gra ten Franco. No i to jest jeden z takich meczy, które są niewątpliwie interesujące.
No, to jest jeden z tych meczy, które są niewątpliwie interesujące. Teraz się dzieją tutaj bardzo duże walki, więc wolałbym <laughs> stąd spadać, nie będę ukrywał, wolałbym stąd spadać, dokładnie, wycofać się, zregenerować H P, aby nie stracić przewagi, którą posiadamy. Mogłem zostać, byłby kill na Leili, chociaż Leila i tak <laughs> umarła. Bardzo ładnie zagrał Franco. No i również w tej grze jest plus taki, że nasza Cici właśnie spuszowała górną aleję i może teraz narzucić tempo na innych liniach. O, właśnie o tym mówię, zobaczcie. Pięknie, Cici narzuca tempo na dolnej alei. No i pomimo tego, że w lobby mogłoby się wydawać, ależ pięknie Franco, pomimo tego, że w lobby mogło się wydawać, że mamy naprawdę bardzo zły, złą drużynę, no to zwróćcie uwagę na to, że wychodzi ta gra tak naprawdę, więc nie zawsze piki w lobby odzwierciedlają to, jak przebiega rozgrywka. Chociaż ważną informacją również jest to, aby zaznaczyć, iż jest to mecz klasyczny. Nie są to gry rankingowe, nie czuję się na tyle pewni irithel niestety, aby grać gry rankingowe. Plus ostatnio dosyć ciężko dostać gold lane'a, to przyznaję się bez bicia, po tych zmianach prowadzonych, gdzie wybiera się linie, dwie, trzy, cztery lub więcej, dosyć ciężko złapać gold lane'a. Jest to chyba jedna z najbardziej pikowanych roli, więc na równi z midem bym powiedział. Mid i gold lane to są dwie chyba najczęściej, o, po nas, dwie najczęściej pikowane role. Bardzo dobrze przyczaiła się do nas Eudora z krzaczków, czyli zrobiła taktykę krzaczki. To, co Eudora powinna robić najlepiej, więc gratulacje. Spróbujmy uratować naszego Franco i zabijmy również Leilę. Nie powinna tego przeżyć idealnie. Dwa trupy wpadły, my jesteśmy sześć... O, ktoś się teleportował tutaj. Albo uciekł właśnie. My jesteśmy sześć jeden trzy. No i chciałbym zaznaczyć również, że górna aleja została spuszowana przez Cici, więc no definitywnie miażdżymy tutaj przeciwników i nie będę ukrywał, że uważam, iż irithel jest bardzo silną postacią. Po prostu. No i miałem nadzieję, że to jest Eudora. Gdyby to była Eudora, prawdopodobnie by tego nie przeżyła. Postaramy się zebrać dżunglę przeciwników, chociaż jesteśmy odkryci, to nie szkodzi, nie zwracajmy na to uwagi, zwróćmy uwagę na obrażenia, które bijemy. Pięknie zabraliśmy przeciwnikom buffa. No i dobrze byłoby zrobić jeszcze żółwia.
Stun od Eudory niestety. No i Eudora, słuchajcie, jest tutaj naszym nemezis w tej grze. No bardzo ładnie gra Eudora. I moglibyśmy teraz krzyczeć, płakać nad rozlanym mlekiem i nad tym, że umieramy. Albo możemy spojrzeć na to jako etap nauki i pogratulować przede wszystkim Eudorze za tak dobre akcje, że była w stanie zabić nas dwukrotnie. Możemy wyciągnąć z tego wnioski i lepiej się pozycjonować, więc z pozoru sytuacja, która wydaje się tak naprawdę niekorzystna dla nas, może okazać się tak naprawdę najsensowniejszą... Ojojoj. <laughs> Najsensowniejszą lekcją, <laughs> najbardziej wartościową lekcją. No ale definitywnie widać, że Soulson tutaj nie wyciąga wniosków <laughs> ze swoich błędów i po prostu leci, nie myśli, leci na przeciwników. <laughs> Wracamy do walki. Fakt jest taki, że umarliśmy trzy razy. No i fakt jest również taki, że trzykrotnie załatwiła nas Eudora. Nikt inny, ale właśnie Eudora załatwiła nas trzykrotnie, więc no potrzebujemy na tą Eudorę dosyć mocno uważać. Nikt inny raczej nie jest dla nas kłopotem. Postarajmy się zgru- zgrupować tutaj z drużyną. Jest Eudorka i jest ult od Helcarta. Dobra, no nie, nie ma też co czekać, trzeba wpadać przy, w, w przeciwników. Zabijmy Helcarta najpierw. No i nie polecę, bo jest tam gdzieś Eudora. Jest tam gdzieś w krzakach Eudora, ona gdzieś w którychś krzakach czeka. Nie wiem których, ale gdzieś jest. I mam dziwne wrażenie, że ja dostanę na łeb od niej combo. No nie, Eudora jest na górze. No okej. Zniszczmy im. No nie zniszczymy. Oj, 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 mija. Nie zniszczymy im tego plate'a niestety, ale możemy spróbować zabrać im. Padnie czy nie padnie? Przeżyła. Ale teraz zniszczymy im plate'a. No Eudora strasznie irytująca, słuchajcie, strasznie mocno bije. Bardzo ładnie Cici. Na górze potrzebuje nasza drużyna pomocy. Wołają o pomoc, pingują, request to backup. My postarajmy się farmić troszeczkę. I czy możemy im otworzyć górną aleję?
Eudora jest strasznie mocna. Wiecie, co ja bym myślał? Nad zbudowaniem nawet Athena Shield. W tej grze przeciwko Eudorze Athena Shield może być naprawdę świetnym wyborem. No bo nie ukrywajmy tego, że Eudora tutaj jest naszym jedynym kłopotem. Wydaje mi się, że żaden inny przeciwnik nie jest dla nas problemem. Gdzie on jest? Gdzie on uciekł? Ale się schował gdzieś, co? <laughs> Schował się tym Helcartem. Schował się, nie ma co. Dobrze. Spróbujmy zabić Eud- Eudora nie żyje. Ej, świetnie. Nie mamy ulta, ale nie powinniśmy potrzebować ulta, dokładnie. Helcurt jest na dole, ale to oznacza, że może to przegrać właśnie. Zobaczcie, jakie potężne obrażenia mamy tą Irithel. No, zwróćcie uwagę, jakie potężne obrażenia biliśmy. I to może być koniec, słuchajcie, gry dla przeciwników. Zabijmy jeszcze Eudorkę. Jako karmę. <laughs> Pięknie. Raczej nie wygramy tego. Pytanie, czy zabijemy? Zabijemy Leilę. No i zobaczcie, jaka Eudora jest świetna. Eudora? Przepraszam, Irithel jaka jest świetna. Dobra, wygrywamy. G G dziesięć trzy osiem statystyki. Bardzo fajny meczek. Ja wam dziękuję pięknie za poświęcony czas w tym bardzo krótkim odcinku, ale jakże emocjonującym. Zapraszam do kolejnego filmu. W tym to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.